Witam bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Baloczi w najnowszym filmie. Jakiś czas temu stwierdziłem, że chcę sprawdzić, ile właściwie frajdy po tych wszystkich update'ach z driftami i z inkrustowaniem daje granie w Broken Ranks, ile daje frajdy, ile można zarobić na farmieniu jednej instancji i jak bardzo to cieszy człowieka, jak bardzo cieszy człowieka granie w Broken Ranks, farmienie w Broken Ranks rycerzem jednej instancji. Tak, musiałem to wszystko powiedzieć. Farmienie w Broken Ranks jednej instancji rycerzem. Ale żeby nie było, to wziąłem coś w miarę łatwego na talerz, bo na tej instancji są tylko pojedyncze moby, więc na szczęście nie będzie tutaj wielkiego płaczu, że nie mam deszczu ognia, bo zrobiłem 100 razy i Wrawula. No i cóż, zobaczmy, jak to wyglądało, jak wyglądała ta droga przez... No właśnie, droga przez mękę czy droga przez przyjemności? Może odpowiemy sobie na koniec tego filmu, a więc nie przedłużając, jedziemy.
Jak za 84. bossem dropnął mi rar. Naprawdę po 20, 30, wiecie, jeszcze była jakaś cierpliwość, ale te 60, 70 jak stukało, ja wręcz chciałem, aby do setki nic nie dropnęło i żeby tylko poleciała jak najostrzejsza tutaj krytyka tego, że nie dość, że gra jest monotonna i w zasadzie polega na tym, żeby 1000 razy zrobić jedną rzecz, to jeszcze totalnie nie ma z tego żadnej gratyfikacji. Po 20, 30, 40, 60 razach wykonywania tej samej insty i tego samego bossa nie masz żadnej graczu gratyfikacji. I no wiecie, z jednej strony losowość, z drugiej strony... No właśnie, jakiś czas temu wrzuciłem taką propozycję na Discorda odnośnie tego, aby coś zrobiono w końcu z szansą na drop, bo uważam, że nie powinno to wszystko być oddane jednej wielkiej losowości. Ktoś, kto farmi jedną instę, ktoś, kto generalnie farmi, powinien mieć jakąś gwarantowaną nagrodę. I jak osoby farmią więcej, to generalnie powinny dropić więcej. I taka propozycja z mojej strony padła, żeby po prostu osobom, które wielokrotnie, wiele razy zabiły jednego bossa, aby miały indywidualnie wyższą szansę na dropnięcie rara, a po dropnięciu rara, żeby ta szansa spadała nawet poniżej bazowej. I w taki sposób, aby gra po prostu nagradzała osoby, które w nią grają. No, generalnie drop po 84 bossach uważam za trochę nie na miejscu. W przypadku, że no, szansa na drop powinna być generalnie wyższa niż 1%, a wychodzi na to, że na 100 bossów dropnąłem jeden rar, czyli szansa może jest nawet niższa dla mnie niż 1% w ogóle, żeby cokolwiek dropnąć. Nie wiem, przynajmniej kiedyś szansa na rar była losowana, była liczona w taki sposób, że oddzielnie na każdy przedmiot i było minimum 1% na każdy przedmiot, więc jak z tego bossa dropi, nie wiem, 4 czy 5 rarów, w sumie 3 laski, peleryna, wisior i zbroja, no do tego trochę jest, więc sumarycznie powinno to być zdecydowanie więcej niż 1%, nawet z tym zaniżeniem. No ale no właśnie. W każdym razie ten powrót Iwrowula, ta peleryna, która dropnęła, to na szczęście była brąz 3, więc z tego wszystkiego teraz pojawi się na ekranie całe podsumowanie, czy to się opłacało, czy to się nie opłacało. Okej, a więc zrobiłem w Excelu tabelkę, ile czego dropnąłem, więc mieliśmy tak, 4 Sif Driffy, które w zasadzie jedyne co można było to przerobić na esencję, bo tyle są warte. Jeden Subdrift Holm, więc coś trochę lepszego, ale niestety Farid Alorn, czy też Krytyk bądź podwójny atak to nie są, nie jest. Imperiał, kilka imperiałów, no to tam jakieś grosze. Esencja, Nadmienić muszę, że wszystkie te przedmioty, wartość tych przedmiotów przeliczyłem po obecnie najniższej lub prawie że najniższej cenie rynkowej. Wiele z tych przedmiotów tak naprawdę zużyję, bo esencji sprzedawał nie będę, ale ostatnio tych esencji jest tak mało, że trzeba esencję w zasadzie ciągle kupować, żeby chodzić na jakiegoś bossa, czy ciągle EQ ładować, tak? Więc niestety te esencje tak naprawdę pójdą na zużycie. A i w zasadzie jeszcze na koniec trzeba będzie podać koszty wejścia na te wszystkie instancje Ivravula i oszacować mniej więcej, ile kosztowało mnie ładowanie przedmiotów, a trochę kosztowało. Wszystkie WF-ki, które widzicie, to tutaj rozpisałem, to kilkaset tysięcy złota z tego będzie, kilka glifów elementarnych, sporo tropów, 24 tropy trwogi, synergetyki, które poszły do Kowala, to za to to w zasadzie jakieś tam grosze były. Synergetyki na odłamki, bo to były synergetyki minimum rangi czwartej, z tego co pamiętam, a te wszystkie synergetyki tańsze to po prostu poszły sobie. Inhibitory korundowe, nie wiem w zasadzie, jak przeliczyć ich wartość, bo dropią z różnych instancji, może powinienem przyjąć 50% wartości, ile kosztują w platynie, gdy są dropnięte, one i tak pójdą w zasadzie na zrobienie esencji albo odłamków z jakichś przedmiotów. Dropnął Murrim kłów z krytykiem, też jeszcze nie potrafię oszacować jego ceny, nie wiem, w granicach 1kk obstawiam, nie mam pojęcia, to coś tak losowego, żeby dropnąć taki przedmiot, o ile w ogóle ktokolwiek zechce taki synergetyk kupić, jeszcze zobaczę, za ile pójdzie, ale myślę, że 500 do 1kk powinno z tego być. Kilka Murrimów duchów, które w zasadzie sprzedałem po najniższej cenie rynkowej. Murrim, tak, czyli zwykłe Murrimy, które też poszły tam bodajże po jakieś 80k, no niestety w tych czasach synergetyki to idą po najniższej linii oporu tak naprawdę. I szybko podsumowując, wszystkiego z tego wyszło bez rara, bez powrotu Ivravula trzygwiazdkowego i bez tego Murrima z krytykiem. 5,5 miliona i na to, drogi widzu, drogi graczu, musisz się nastawiać, że tyle lub mniej tak naprawdę dostaniesz, no bo tych tropów w rzeczywistości może spaść ci mniej, subdrift Holm wcale nie musi ci spaść. <laughs> Tak naprawdę możesz dropić same najgorsze subdrify, o ile w ogóle możesz ich przecież w ogóle nie dropić. A równie dobrze możesz dropić Farida czy Alorna, także no niestety tutaj totalny random. A teraz tabelka zbliżona do rzeczywistości, bo tutaj uwzględniamy koszty wejścia na instancje, o których wcześniej przecież nie powiedziałem. 200 flaszek, które trzeba było wykorzystać, oraz orcze zioło i lawa z Kemena, które też mają wartość, bo jak je zbierasz, to możesz je przecież sprzedać. A więc po uwzględnieniu kosztów wejścia, w najgorszym przypadku, w których nie dropnąłbyś ani jednego rara i jakiegoś synergetyka z krytykiem jak ja, miałbyś 1,8 kk. Niecałe 2 kk, gdyby tylko nie dropnął ten powrót Ivravula i o ile sprzedam ten Murrim. Po 10 godzinach gry, graczu, masz mniej niż 2 miliony. A jeszcze tutaj w tych obliczeniach nie uwzględniłem tego, że trzeba ekwipunek ładować.
9,7 kk z tym powrotem Iwrawula, który dropnąłem, czyli brąz 3, ale to trzeba było mieć no jednak farta, żeby dropnąć brąz 3, bo można było dropnąć gorszy. Brąz 2 lub brąz 1 i w tym przypadku byłoby to już odpowiednio 5,3 kk i 4,2 kk, plus minus oczywiście. Po jakichś 10 godzinach gry, bo około godziny zajmuje mi zrobienie 10 Iwrawuli. I w tym wszystkim równie dobrze możesz dropnąć Magni Alorna, przez co w tej tabeli wyszłyby jakieś chore liczby i byłbyś 100 kk do przodu. Także wiecie, no jest balansik, co? To już musicie sami ocenić. No i cóż, znacie już w tej chwili wyniki, dajcie znać, co wy o tym sądzicie, ile wy osiągacie na 100 Iwrawuli. No i w sumie nawet podoba mi się to, co zrobiłem. I pewną wewnętrzną motywację odczuwam co do tego, być może by coś dalej nagrać albo kolejną instancję zrobić, także jak zaproponujecie jakąś instancję w komentarzach, to może wybiorę jakąś instę, która nie będzie zbyt trudna dla rycerza i być może tą instę przetestuję i cyknę ją gdzieś tam 100 razy i zobaczymy, jak wychodzi jej opłacalność. No, także możecie dać znać w komentarzach. Także cóż więcej z mojej strony. Dziękuję za oglądanie, z tej strony był Baloczi, do zobaczenia i cześć. No i jeśli się podobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz suba i ewentualnie możesz zerknąć na kanał, może akurat znajdziesz tam coś ciekawego. Pozdro!